Pięć polskich komedii, które moim zdaniem każdy dorosły Polak powinien znać. Podkreślam dorosły, bo gdy ja oglądałem Stanisława Bareję pierwszy raz jako nastolatek, to nie doceniłem jego humoru. Po latach jednak zaczynam rozumieć. Nie chcę tutaj dawać takich oczywistych tytułów jak Killer czy Chłopaki nie płaczą, bo wiem, że prawie wszyscy widzieli te tytuły. A co jeszcze każdy powinien zobaczyć? Lecimy. Numer jeden. Miś. Absolutna klasyka polskiego kina. Humor, który bawi niezmiennie od czterdziestu pięciu lat. Film ponadczasowy i ponadpokoleniowy. Możemy tak się umówić, że jak w dalszej części filmu czymś was zaskoczę, to wciśniecie przycisk obserwuj? No to dogadani. Numer dwa. C K Dezerterzy. To jest właśnie przykład filmu, który nie potrafiłem docenić, bo pierwszy raz oglądałem to jak miałem pewnie jakieś piętnaście lat, wtedy nie urzekł mnie totalnie, ale po czasie można się pośmiać. Numer trzy to pozycja zdecydowanie mniej znana, a jest to Przyjęcie na dziesięć osób plus trzy. Trochę absurdalny, nie do końca zrozumiały i fenomenalna rola Zdzisława Maklakiewicza i Leona Niemczyka. Numer cztery. Rozmowy kontrolowane. Kolejna absolutna topka polskiego kina rozrywkowego. Nie wiem w sumie, który bardziej lubię. Miś czy Rozmowy kontrolowane? A może ten trzeci, o którym dzisiaj nie wspomniałem? Numer pięć. Rozmowy przy wycinaniu lasu. Lubicie absurdalny humor? Jeśli tak, a nie oglądaliście tego filmu, to nie wiecie, co to jest absurd. Film był ten zrobiony na podstawie spektaklu teatralnego i jest niskobudżetowy, dlatego nawet nie znalazłem oficjalnego plakatu w internecie. Ale obsada mistrzowska i to, co panowie tam gadają, to powiem wam, nie wiem ile reżyser musiał wypić przed napisaniem scenariusza. Reżyser, czyli Stanisław Tym. Jeśli was zaskoczyłem czymś, zostawcie obserwację, a jeśli film się spodobał, to zostawcie serduszko. Elo!